No to jedziemy zdobywać trasę Wygiełzów, Zamek Lipowiec, Rudno, Zamek Tenczyn. Dzisiaj autem, dlatego żeby nie tracić czasu na dojazd. Rower z tyłu na haku. Jedziemy powoli i bezpiecznie. Rower już ściągnięty z auta. Cyk, rower, auto, cyk. Czekam na przyjaciela podróży i będziemy wyruszać powoli. Kiedyś mnie tak Google poprowadził. Droga na wprost. Potem było prawo, lewo. A on mi kazał jechać prosto. Więc, żeby cię nie okłamać, jechałem takimi krzakami jak tutaj.
Aha.
Dwie gleby. No bo mi dwa razy przednie koło śmigło na muldach. Jazdy ze mną. Dobry.
Dzień dobry.
I na to wygląda, że jedziemy prosto. Tak. Prędkość też zacna, widzę już. Mogę. To mi się podoba. Wiatr w uszach. Z górki. Ła! Mówi nawigacja, że tutaj. A teraz mówi, że tutaj.
Spokojna droga.
Jest ta przed nami chyba, nie?
Kurde, dalej kopią.
No. Masakra. Dobry. Zakaz wjazdu, ale nie pisało o rowerach.
No.
Czy to jest ta Puszcza Dulowska, tak?
Tak.
No, to chyba wyjedziemy właśnie koło tego studia filmowego. To chętnie bym go zwiedził.
Jak się da w ogóle.
No, myślę, że... Myślę, że byłoby ciężko.
A jaka ochrona, to są te czujniki.
No fajne to. Ja no, nie wiem, czy wolno nagrywać, ale, <laughs> ale w sumie. Widzisz? W kształcie kasku. Ciekawe, czy ktoś tu jest dzisiaj. No, fajna sprawa.
No, to koniec projekt.
Wolałbym, żeby było z górki. Ale czym bliżej zamku, tym lepiej. <laughs> Rondo.
Teraz gdzie? Tam, nie?
Prosto. Na A czwórkę.
Tam, tak?
No, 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 do góry. Chyba że znasz tu jakąś drogę, to
Tak się kojarzę, że jak to, to...
górkę. Ale widoki zacne. Uff. Taka górka potrafi mnie zmęczyć. Ja niestety nie mam czegoś takiego jak nachylenie, <laughs> ale czuję to w nogach.
Pięć, sześć, siedem,
Procent?
aha,
Czyli rośnie.
osiem.
Nie, prosto, prosto. Choć tam może by było lżej. <laughs> A, a sorry. No, zamek jest fajny, więc warto podjechać. Zjeżdżając z żaru, z, wiesz, hamując przednim hamulcem, zrobiło mi się coś takiego, że amor mi się tak wbił, że zaczęło mi tylne koło podnosić. Piękne zamczysko. Ciekawe, czy otwarte. Chyba wygląda na to, że to zamknięte jest. Zakaz palenia. No dobra, palić nie będę. Everybody home! <laughs> Ciekawe. A czy i tak powiem Ci, że jest o tyle fajnie, że nie ma jeszcze tak gorąco.
Palenizna by się przydała.
No, myślę, że nie w koszulkach. <laughs> No powiem ci, że <laughs> tak trochę nie... A kurwa mać! Co? Właśnie se wdepłem w pokrzyw. Masakra. Nie. Nie będę ryzykował zjazdu tędy. <laughs> Jest po prostu poezja. Zwłaszcza...
Co? Tędy?
No, próbujemy. Zamczysko jak było niedostępne, tak jest niedostępne. Zjazd też fajny. Poezja. Obyśmy tylko nie musieli pod tą górę wychodzić. O kurwa.
Heble to mi się chyba spoliły już. W ogóle fanem chińskich marek, także co tu wiele mówić, połowę mojego roweru to jest AliExpress.
Moja też. Tak żeśmy się zachłysnęli z Emilą dwa lata temu, trzy lata temu.
Ja nawet czytałem, że te moje pękają.
No.
Chociaż to jest aluminium, no nie? Oj, będzie z górki.
Zaryzykowałem, mówię. Pierwsza przejażdżka w koło Gamrotu, tak niechętnie.
<laughs>
Nie trzyma się, nie? To potem wjazd na Smutną Górę, zjazd. Jest okej. No.
Znaczy co, najbardziej newralgicznym miejscem jest tu przy mostku, no nie?
Tak.
No bo tak tu ci w połowie nie szczeli.
To wiesz co, ja ją dokręciłem krótko.
Prędkość czterdzieści na godzinę, ograniczenie do czterdziestu. Trasa Lipowiec, Tenczynek zaliczona z powodzeniem. Górki zdobyte, zjazdy zdobyte. Trasa fajna, zapraszam do Endomondo, link w opisie. Gonimy kolegę, który ucieka nam trochę. Właśnie zniknął. Ogólnie to kończymy jazdę, wracam do samochodu, jadę do domu. Dzięki za oglądnięcie, za wszystkie subskrypcje. Plusy i minusy, łapki w górę, łapkę w dół, komentarze. Do zobaczenia. Przejechana, bardzo fajna, polecam ogólnie. Nie jest aż tak ciężko, jakbym to sugerowała pewnie moja gadka na filmie. Chociaż kilka górek się zdarzyło, które mnie trochę zniechęcają. Z tego względu, że jednak kondycja nie taka, jak powinna być. Pakujemy rower, wracam do domu. Zapraszam do oglądnięcia filmu, do subskrybowania, do łapkowania, do komentowania i zapraszam oczywiście do kolejnego filmu. Mam nadzieję, że oby jak najszybciej o coś się tu porobiło. Powrót niebezpiecznie, trzeba dobrze pozapinać rower, żeby nie spadł. Właśnie w ten sposób. Ogólnie bagażniczek bardzo fajny, polecam. Thule. Jeszcze mnie nie zawiódł. Wszystko się w miarę dobrze trzyma. Nie do końca. O, teraz jest to w miarę pewne.